Szanowni Państwo, zaczynamy test ICOMa IC-E92D z modułem D-Star podobno waterproof. Odkryliśmy na razie, że jest beerproof na samym dole. Włożyliśmy go do piwa.
Nie, ale to nie bardzo jest co go włożyć.
Jak nie włóż do tego?
Zdurniałeś! Kurwa.
Nie bluźnij, to będzie na YouTube'a. Zobaczą to twoi rodzice.
Się wytnie.
Ładuj, o Jezus, będziesz się pierdolił z tym, no. No nie do tego! Podłóż go pod strumień, tak to ciśnienie może przeniknąć.
Dobra, to nie wiem, to w słoiku, ale on się nie zmieści w słoiku.
Tu rynnę masz do filmowania.
Wsadzaj.
No to się nie zmieści.
Wsadzaj, jak się nie zmieści w słoiku?
Dobra. Sam jestem ciekaw.
Tu nie ma światła, dawaj go na zewnątrz, gdzie jest więcej światła.
No to.
Przygotowania?
Emo?
Emo zdjęcie. No to co?
<laughs> A uszczelka na SMA, idioto jeden, przecież to nie jest oryginalna antena.
To co?
Czekaj, trzeba zamieszać.
<laughs> Pokaż go, chodź im do stołu. Chodź im do stołu, <laughs> chodź. Kochanie. Całe życie z wariatami, misiu.
Zobacz, Amir. Tak się testuje radio, jeśli jest napisane, że jest wodoodporne. Działa? Powiedz, czy działa.
Ty, a jest włączone?
Jest.
Ale na przemienniku?
Tak.
Zróbmy łączność.
Nie ma problemu.
Ładuj go.
Na którym?
No na nasiowym.
Twoim. 775.
Podgłoś go.
Zobaczymy jak
Podgłośnij go na maksa. Nic nie słychać. Masz go?
No.
Ktoś się wyłączył.
Nie wiem, zaraz, zaraz, zaraz przeczytam.
Głośniej nie możesz dać?
Sabotujesz tutaj.
Woda.
Dawaj łączność, grzej.
No woła.
Wioprzowy 83%.
Tylko znak, znak.
Otworzyłeś?
Nie no, otwórz.
Nie bez znaku, otwórz go.
Otwórz tylko.
Przyprawy naturalne.
Ty odbiera.
Odbiera.
Antenę jak mu włożymy też, o.
Aromat przyprawowy, aromat czerwonego wina.
Oj tak, na głowę.